Poniedziałek, <clears throat> 10 czerwca 2019, czas dowiedzieć się, co u mnie, czyli na aktualizację jak co tydzień w poniedziałek. Tydzień temu, mniej więcej o tej porze, byłem w Indianie i zmierzałem do Kalifornii. A teraz jestem w owej Kalifornii i czekam na ładunek. W ogóle to było trochę przebojowo. To był jeden z lepszych wyjazdów, jeżeli chodzi o czas pracy, bo w niedzielę, poniedziałek, wtorek i w środę udało mi się wyjechać prawie maksymalnie 11 godzin. To było bodajże 10:55, 10:57, 10:58, czy tam 55 każdego dnia. W środę zrobiłem jedną rzutkę w El Paso w Teksasie, później zrobiłem 4 rzutki w czwartek w Phoenix i ostatnią w piątek w Los Angeles. Miałem nawet ładować w piątek i w sobotę i później kręcić pauzę, ale ładunki nie wypaliły. Na co nie narzekałem, bo udałem się na plażę i spędziłem bardzo fajny weekend w Kalifornii. W okolicach Pismo Beach w Kalifornii i później w okolicach Salinas bardziej na północ. No i teraz czekam na ładunek. Dzisiaj miałem taką samą sytuację, że już mam załadunek, 5 minut później dzwoni, ładunek anulowany. No więc siedzę, kwitnę i czekam w upalnej Kalifornii. I teraz przyszedł czas, żeby odpowiedzieć na pytania. W tym odcinku odpowiem na jedno pytanie, bo to jest dość długa odpowiedź. Co sądzę na temat samochodów elektrycznych i jak dobrze jest rozwinięta sieć ładowania takich samochodów w Kanadzie? Więc tak, to będzie tylko jedno pytanie, bo długie. Samochody elektryczne niekoniecznie muszą być ekologiczne i coraz więcej ludzi zastanawia się nad śladem, jakie samochody elektryczne zostawiają po sobie na ziemi, bo okej, fajnie jeździć i nie zanieczyszczać, ale wszystko zależy, jaki prąd jest używany do tych samochodów. W sensie takim, w jaki sposób prąd został wyprodukowany. W Quebecu na przykład to ma sens, bo w Quebecu produkcja prądu w głównej mierze odbywa się za pomocą elektrowni hydraulicznych napędzanych przez wodę, czyli to jest czysta energia. W Polsce i w Stanach większość elektrowni jest napędzana węglem lub jakimiś paliwami lub gazem. Więc to jest bardzo ważna rzecz. A druga ważna rzecz, jeśli chodzi o produkcję aut elektrycznych, to surowce i energia zużywana na ich wyprodukowanie. To są bardzo rzadkie surowce, bardzo ciężko je wydobyć, tak samo jak do naszych telefonów, i ślad, jaki zostawia w sobie samochód elektryczny, biorąc pod uwagę produkcję, użytkowanie i tak dalej, prawdopodobnie jest większy niż normalny samochód. To jest kwestia do sprawdzenia. Ja uważam, że na przykład najbardziej w nawiasie ekologicznym autem był diesel, w sensie takim, że pali najmniej i najmniej zanieczyszcza środowisko pod względem dwutlenku węgla. Z dieslem był inny problem, jeżeli chodzi o cząstki stałe. No. Mi się wydaje, że ludzkość im prędzej wyjdzie z paliw Kopalnych, tym będzie lepiej, ale to jest... Ja muszę na ten temat kiedyś nagrać odcinek. Nie jestem ekoterrorystą, tylko po prostu obserwuję i widzę, że to nie jest takie czarno-białe, że to jest złe, to jest dobre. Mi się wydaje, że jeśli chodzi o ekologię, to trzeba... I styl życia, to trzeba troszeczkę zmienić styl życia ludzkości, niestety. Dobrze, jeżeli chodzi o sieć zasilania w Quebecu, w Kanadzie, nie mam zielonego pojęcia. Na autostradach coś widziałem, chyba zaczyna powstawać. Natomiast w Montrealu, w centrum handlowym, często gęsto jest zawsze, są 2-3 miejsca, gdzie można takie auta ładować. U nas na bazie na Prince jest nawet też takie gniazdko do ładowania elektrycznych samochodów, ale to z tego względu, że właściciel ma Teslę. Nie nasz właściciel Prince, tylko właściciel tego placu całego. Trzeba też przyznać, że te samochody elektryczne mają coraz większy zasięg, tak 200, 300, niektóre nawet 400 km, więc no, będzie to możliwe poruszanie się, tylko mówię, trzeba zważyć za i przeciw samochodów elektrycznych, które niekoniecznie dlatego, że są elektryczne, muszą być ekologiczne. Dobrze, tutaj kończę mój wywód. W przyszłym tygodniu opowiem na 3 pytania już normalnie, więc zadawajcie je w komentarzach. Wybiorę 3, które <laughs> uważać będę za ciekawe albo i śmieszne. Taki to był typ aktualizacji z Kalifornii, Salinas, w oczekiwaniu na ładunek. Kwitnę na truckstopie. 10 czerwca 2019.